Kochani, witajcie. Właśnie wracamy z działki i w sumie wjechaliśmy tutaj, wiecie na co. Taki w sumie jest centrum. I zobaczcie, po prostu parkingi pękają w szwach. A Rafał mówi, wjeżdżamy i mówi, zobaczcie. No, ludzie nie mają pieniędzy.
No masakra, nie?
No pełno jest.
Dzieje.
No ale dzisiaj jest sobota, to weźcie poprawkę.
Ale też przyjeżdżają tak jak my. Gapie, nie? Pogapić trzeba.
A no, pogapić, <laughs>
Poudawać, że coś kupujemy. <laughs>
pooglądać. Ja w sumie się wybieram do Sinsaya i Home and You, a Rafał mówi, że może coś sobie kupi. Zobaczymy.
Wnusiowi idę bagra kupić.
Co?
Wnusiowi idę koparę kupić.
Aha, no słuchaj.
Chyba. Tak będę pamiętam.
No zobaczymy, co tam za koparę kupi, bo tam z tyłu jest właśnie Smyk, taki dziecięcy sklep, więc może tam coś ciekawego wynajdzie. Chociaż ostatnio coś kupowałeś, nie? Właśnie w Smyku jakiś samochód.
Jo, ale nie pamiętam.
Nie pamiętam też. Dobra, to się rozchodzimy. Ja w jedną, ty w drugą. Dobra, to widzimy się później.
Pa!
Ja jak zwykle w jakichś brudnych butach, bo po działce. Zobaczcie, te buty wyglądają strasznie. I mamy Sinsaya. Dobra. Nowa kolekcja, widzę. Jest tutaj. Fajnie, jakie płaszczyki czerwone, eleganckie. Zobaczcie, jaka koszula w maki, dobrze mówię? Dobrze mówię. Fajowa. Po ile ona jest? Po 39,99, no a po 40 zł. A tu jaki fajny płaszczyk. Po ile on jest? Po 139 zł. Zarąbisty. No dobra, to idźmy dalej.
Zrobiło się ciemno. Wyszłam już z Sinsaya. Kupiłam sobie jakieś dresy, wiecie, do latania w domu. W sumie nie muszę mieć jakichś oryginalów, więc wystarczą mi zwykłe dresy. Nie wiem, gdzie jest Rafał, bo się w ogóle nie odzywa. On pewnie siedzi już w samochodzie, chociaż go nie widzę. Nie, nie ma go w samochodzie, także chyba jeszcze coś wybiera. Nie, no. <laughs> Może akurat się spotkamy, wiecie, na miejscu, może poszedł do jakiegoś sklepu kupić sobie jakąś bluzę, bo tu jest i House, CCC i inne, a ja teraz wędruję do Home and You.
Nasz powrót do Rafała mamy. No, zobaczcie, jakie mleczko.
To i tak tu jeszcze wjeżdżamy do wioski, to widać.
No tutaj jest coś, jakaś widoczność.
Nie, nie do wioski, tutaj przejeżdżamy koło skrzyżowania, ale coś...
Tak, ale są lampy i coś widać, ale wiecie co, jest tragedia, nie?
No.
<laughs>
No, przed chwilą takie mleko było.
No, Rafał już tu długie, krótkie, długie, krótkie mówi, a i nic nie widać. Mówi, a ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem. <laughs> I powiem szczerze, że ja też nie za bardzo. Chyba jedziemy dobrze, co? Jak myślisz?
No, to na kamerze widać lepiej ci powiem, chyba kamerę mi przed oczy położysz.
No, mówisz?
No.
Chcesz? <laughs>
Ale tu nie jest tak źle, bo są drzewa, nie? A tam jechaliśmy...
No, ale tam było tragicznie.
Mhm.
Ale i tak jest słaba widoczność. I jeszcze do tego taka mrzawka leci.
Mhm.
Uczy obsługiwać odkurzacz.
Już wiem.
No i teraz musisz wytłumaczyć, co, jak dalej.
Chodź tu w tą mamku, tu w tą stronę, nie w tą, chodź tu. <laughs> Tu wkładamy, wyciągamy. I teraz tak. No, teraz wiesz, jak to nogą przyciśnij, bo to chyba było tak, nie? Nie.
No to musisz wyprostować, no. Dobrze, dobrze.
Nie.
Połamiesz.
Aha.
<laughs>
No i teraz naciśnij.
Mhm. Mhm.
No i już leci.
O, bateria naładowana na 55.
I tu się naciska.
A tu się naciska, jest szybciej.
Zmienia biegi. Na tym drugim najlepiej. No gdzie naciskasz?
Chwilę. Ja teraz muszę tu zrobić. Na drugim.
No i... No po co naciskasz?
Kosiarka mi się przypomina.
Udało się. Teraz można odkurzać. <laughs> A trzeba jeszcze mopa uruchomić, nie?
Tak.
Mama, jak będziesz tak wolno jeździć, to kurwa baterii wystarczy na cały dom. To trzeba ruchy, ruchy!
Dobra.
Początki zawsze są ciężkie. Dobra, teraz mopa. To idzie tu. To te kółka muszą wejść w ten środeczek. Cyk.
No.
I teraz jest tutaj jeden, jest tak, to jest otwarte, to jest zamknięte. I teraz jest otwarte, bo to musi być do góry, nie? Ten cypel.
No.
Jest otwarte. I teraz jak pani włączy, bo już zaczyna już być mokre, nie? Bo to, ten płyn leci.
Mhm.
I myje pani podłogę. O, teraz już jest całość. Bo musi się ten mop namoczyć, nie?
No.
I myje podłogę.
Ale fajnie jeszcze świeci.
No bo to ten, nie? Oświetla pani.
Bo on sam nie ciągnie, nie?
Nie, on sam nie idzie, trzeba go popychać. <laughs>
Jeju.
A to znaczy co ciągnie? Nie, no.
Tak.
Nie, nie. Musi być ten, trzeba iść, nie?
Bo patrzę, jak ślady idą.
No, musi się cały ten mop namoczyć, nie? A Rafał się wziął za sprzątanie.
Bardzo dobrze, posprzątaj.
Sprzątaj, sprzątaj. <laughs> Ale patrz, no ja tak, uwieczniam tą chwilę.
Tak. Dawno mnie nie widziałaś, nie?
Nie, dawno cię nie widziałam z mopem w ręce. Aż muszę, wiesz, naprawdę popatrzeć.
Ale fajnie.
Weź mnie, no.
<laughs> Co, wstydzisz się?
Nie, gdzie się wstydzę.
Że facet myje podłogę?
No co ty?
A jeszcze takie przesądy są?
Ja tyle czasu sam mieszkałem, to...
Słuchajcie, w Sinsaju nie było w sumie tego, co chciałam, ale od dawna podobała mi się taka koszula w serduszka i sobie kupiłam. Ona kosztowała mnie 29 zł. Powiem Wam szczerze, że to nie jest pierwsza koszula, którą mam z tego sklepu i ma naprawdę fajny, wdzięczny materiał. Dlatego jak jestem w Sinsaju, to zawsze patrzę na koszulę. Zresztą chyba Wam już pokazywałam na filmiku wcześniej. Podobała mi się właśnie taka czarna z tymi czerwonymi różami, ale mówię nie. Czarna? Mm-mm. No i takie właśnie bluzy do domu. Wiecie, jak chodzę na nockę i dresy, to nie chce mi się ubierać, nie wiem, jakoś tak wykwintnie.
Specjalnie wzięła do ciebie.
Naprawdę, bo rano jestem tak zmęczona, że mi się po prostu nie chce, więc wygodne ciuszki to są naprawdę priorytetem właśnie w
Ja Nicole, wiesz, ja wczoraj przebaczę jej,
takie dni. I mówię, no to kupię sobie, bo mam w sumie w domu mam tylko jedne dresy.
nie, to chodzi o to, wiesz, ona ma z
Dlatego jak jedziemy teraz do Polski, a będziemy jeździć dość często, to się też również przydadzą właśnie do prac na działce i w ogóle.
Dwa razy tygodniowo przed
Ja wiem, że idzie lato i przeważnie będą potrzebne spodenki, ale takie dresowe spodnie zawsze się przydadzą.
Znajomą takie pisanie, jeździ
I dałam za nie, no poczekajcie,
no i za 300 zł.
40, 50 zł.
No to ceny, ja mówię nie.
Nawet nie wiedziałam, wiecie. <laughs> A bluza kosztowała 36. To muszę przyznać, że dresy to dość drogie były.
No wiesz,
Nawet szczerze mówiąc nie spojrzałam. Chyba się przeoczyłam, bo myślałam, że 39, a właściwie to 49, bo spojrzałam na tą cenę wyżej.
może, no ale wiesz, to dlatego i zapisywałem tam mówię, dobra, zacznę na połowę, to i tak jest zajebiście.
No nic, obojętnie. Ważne, że są i są w sumie takie fajne, gatunkowo dobre, więc trochę w nich polatam.
Ludzie rodziców za 700, a dostają tam za 500 się 600, nie wiem.
No, tak jak widzieliście wcześniej, Rafał pokazywał swojej mamie, jak działa odkurzacz, bo będziemy jutro już wyjeżdżać, więc fajnie, żeby to wszystko tutaj mama wiedziała, Rafała, i się z tym trochę obyła. No, a ja sobie siedzę przy kominku. W sumie już drzewko... Rafał, drzewo się wypaliło!
No i co teraz?
Tak! No ja nie wiem, chyba trzeba dołożyć.
Lecę, lecę na ratunek, lecę!
Zobacz!
Straszne rzeczy się tu zadziały.
Będzie ci zimno w nocy.
Kurde, no fakt. Muszę zadziałać.
No fakt, trzeba dołożyć.
No już.
Jest!
Uratowani. <laughs>
Uratowani, nie zmarzniemy w nocy.
No.
No fajnie. Ja uwielbiam takie kominki, nie wiem czemu.
Tak się dobrze spało w takim gorączce, że ła.
No ty spałeś, no ty spałeś.
Ameryka, nie? Było 6 rano, din, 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 bo trzeba było wstać, kurwa.
Ja nawet nie słyszałam budzika, nie? Rafał chyba przyszedł przed 7:00. Kasia, wstań!
Trzeba jechać. Bo byliśmy na 8 umówieni, a trzeba było dojechać 40 minut. W sumie tam jeszcze chwilę błądziliśmy, bo żeśmy...
Tak. No nie mogliśmy tej firmy znaleźć, nie?
A tylko dlatego, bośmy numeru nie wpisali.
No i szukaliśmy, szukaliśmy, a to faktycznie było w podwórzu jeszcze.
A w sumie niedługo, bo tam z 3 minuty szukaliśmy.
Ale siedzieliśmy w sumie tam u tej pani prawie 2 godziny, no.
2 godziny prawie.
Ale trzeba było każdy punkt po punkcie omówić.
No, umowy, żeby nie było niedomówień.
Tak, bo nie chcemy właśnie tych belek, żeby było widać, tylko chcemy podbitkę prostą. I to właściwie zmieniło całkowicie postać rzeczy, całkowicie tą umowę, bo...
No dużo rzeczy. Tam też było tak, że wymiarowanie, że ona pojedzie sama, wymiary weźmie, bo żeby nie było niedomówień.
Tak.
A jeszcze dużo rzeczy. To możecie u mnie na kanale zobaczyć też.
No to u Rafała, bo ja już się w to nie bawiłam. Rafał bardziej jest obyty w tych tematach i no ja tylko tak co nieco mogę powiedzieć.
Ale ja też tam tak aż szczegółowo nie opowiadam, ale więcej.
No ty więcej, no. Także wybraną już dachówkę mamy, teraz tylko czekamy na wycenę.
Piękna dachóweczka, już oglądaliśmy na YouTubie. Mua.
Tak, po prostu super. To mi się bardzo podobała. Zresztą ja chciałam inną, ale pan powiedział, że jest niepraktyczna i droga przede wszystkim. No i zrezygnowałam, wybraliśmy coś innego, ale byliśmy zgodni dzisiaj.
No, w sumie tak.
Tak, tylko to by się kolor zbytnio nie podobał, nie?
Ale on inaczej wygląda na zdjęciu.
A inaczej...
Dzisiaj też był pochmurny dzień.
Tak.
Inaczej wygląda na tym wideo, naprawdę. Także jakby dzisiaj tak to sfilmować, te dachówki dzisiaj nie oddawały takiego, no, tego koloru nie oddawały.
Swojego piękna. No, tego koloru właściwego. No, przypuszczam, że w słońcu by to inaczej w ogóle wyglądało.
Tak, na pewno.
Dobra, zobaczymy, poczekamy. A póki co to po świętach będą zakładać wiązary, nie?
Wy to zobaczycie na koniec roku. Po Wielkanocy.
Wielkanoce, po Wielkanocy. No to już wiecie mniej więcej tak w takim małym tym <laughs> na małym czubeczku co nieco już. A jaką cenę to jeszcze nie wiemy, bo niestety wszystko się zmieniło właśnie po tej informacji, że chcemy robić podbitkę na prosto. Dobra, to się trzymajcie. Miłego wieczoru, a my już idziemy odpoczywać.
Cześć.
Cześć.
Cześć.